Komuś pomagamy, to sprawiamy mu przyjemność. To się czuje i to jest miłe.
Szczególnie dla tych ludzi, którzy są chorzy. Coś komuś dajesz, to jest ci lepiej. Miło ci bardzo.
Bądź razem z orkiestrą. Oglądaj relacje w TVN.
26. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 14 stycznia 2018 roku. Oj, się będzie działo! Siema!
Oglądaj w TVN, TTV i TVN24.
Od wielu lat uczę w szkole historii. W mojej pracy wiedza i dobra pamięć to podstawa. Jest tyle rzeczy, o których muszę pamiętać. Ważne daty, wydarzenia, fakty, imiona władców, królów. Dlatego, aby moja pamięć działała bez szwanku, stosuję Bilomag Plus.
Składniki suplementu diety Bilomag Plus pomagają w utrzymaniu koncentracji i sprawności umysłowej. Dostępny również w ekonomicznym opakowaniu z 30 kapsułkami gratis.
Bilomag Plus. I pamiętam o wszystkim.
Mamo! A dlaczego fotki Hortex Leon są takie pyszne?
Bo w pięknym ogrodzie matka natura i lew Leon.
Matka? Natura przecież! Aha.
Przywiązują olbrzymią wagę, by w tych soczkach było 100% marchewek i owoców.
A zmieści się aż tyle?
Musi!
Bo kto Leona ma? Zawsze rady da.
Potem to wszystko miksują i wcale nie dodają cukru.
I już?
Już. Hortex Leon. 100% natury od matki natury.
Żeby dobry mieć dzień, poczuj radość i smak. Lipton powie ci wnet, jak to zrobić od tak. Jeśli pomóc masz chęć, serce wierzy, że tak. Dołącz do nas już dziś, gdy orkiestra da znak. Lipton, Lipton gra.
I rozgrzewa serducha. Kup herbatę Lipton teraz również korzenną w limitowanej edycji i pomagaj z nami.
Ból gardła u dzieci wywołany zwykłą infekcją może łatwo przekształcić się w anginę. Dlatego polecam Envil Gardło. Spray Envil Gardło działa potrójnie. Szybko zwalcza ból, eliminuje bakterie i wirusy odpowiedzialne za powstanie anginy oraz wspiera odporność gardła.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Envil Gardło leczy ból gardła i nie dopuszcza do rozwoju anginy.
Sponsorem programu jest firma Claire, kreator kolekcji Claire Masterpiece.
Sponsorem programu jest producent preparatu DuoFem. Na łagodzenie objawów menopauzy.